No i będziemy mieli bardzo ciekawą sytuację. Otóż, proszę Państwa, mapa to Delius Point, nie wiem, punkt. Delius to jest ten, no, ojciec Ikara, zapomniałem, jak się nazywa. Cóż, po stronie prawej jest Senin, po stronie lewej natomiast mamy Soula, Terran kontra Zerg. Właśnie dlatego oj tam, napiszę. Mógł odrzucić jedną mapę przed startem gry, czy mógł odrzucić tą? Zaczynamy. Po stronie lewej jest, jak już wiemy, Soul, po stronie prawej jest Senin. Ciekawe, czy przeczytali regulamin nasi gracze. Aha. Przed wyborem. Czytamy regulamin, nie mamy problemów. Chyba źle napisałem regulamin. Dobrze napisałem regulamin? Wujek Google? Dobrze napisałem regulamin. W którym momencie się uciął regulamin? Ah.